Przejdziemy w tej drodze krzyżowej. Każdy z nas dźwiga swój własny krzyż. On jest niewidoczny, ale Pan Jezus go zna. I chciejmy te nasze cierpienia, bóle, wszystko co, to wszystko, co skrywamy w sercu, nieść za Jezusem, złączeni z Jego drogą krzyża. O Panie Jezu, przyjdź teraz z pomocą tym, którzy nie potrafią już dźwigać tego krzyża, którzy załamali się w drodze. O Panie, przyjdź do tych rodzin, gdzie jest wielki krzyż podziału, braku przebaczenia. O Panie, przyjdź do rodzin, gdzie tyle jest nieufności, zdrady. Przyjdź, Panie, do tych miejsc, gdzie jest przemoc, wojna. Jezu, uzdrów to wszystko swoją mocą, przez Twój krzyż, przez Twoje cierpienie, przez Twoją miłość, którą, Panie Jezu, ofiarowałeś. Idźmy zatem w tej drodze krzyża, ale wzbudźmy sobie też intencję osobistą tej drogi krzyżowej. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Od dwóch tysięcy lat powtarza się ta niegodziwa scena. Setki tysiące razy niewinni są niesprawiedliwie skazywani, tak jak Ty, Panie Jezu. I to nie tylko skazywani na salach sądowych, ale i w zwykłych okolicznościach życia. Nic tak nie wzburza i nie jest źródłem cierpienia, jak zła wola i niesprawiedliwość. Niełatwo jest z nimi walczyć, ani się przed nimi bronić. Ileż to razy byliśmy zmuszeni do milczenia, by spuścić głowę i podjąć krzyż. Wielką więc pociechą dla duszy jest widok niewinnego, skazanego Zbawiciela i oddanie swojej niewinności wyłącznie pod Boży sąd.
Jeśli On, esencja świętości, zostaje niesprawiedliwie osądzony, jak mogę uskarżać się, że będąc grzesznikiem? Jeśli On, skazany i ukrzyżowany, zmartwychwstał ze śmierci do blasku chwały, ja także żywię nadzieję, że na tej ziemi, a z pewnością w niebie dostąpię od Pana sprawiedliwości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste,
zmiłuj się nad nami.
I Ty, współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
któraś
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Nałożyli mu ciężki krzyż na ramiona. Choć był wykończony, niósł go długo, uginając się kilkakrotnie pod jego ciężarem. Gdy dostajesz krzyż na ramiona, masz wrażenie, jakby świat wokół się zawalił. Wszystko widzisz w czarnych barwach pesymizmu. Wykorzystaj tę chwilę zniechęcenia. Czas, kiedy jak nigdy dotąd czujesz potrzebę, by zwrócić się do kogoś o pomoc. I skieruj się wtedy tylko do Boga. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Jezus pierwszy raz upada pod krzyżem. Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Kiedy patrzysz na Jezusa leżącego i, przygnie, i przygniecionego ciężarem krzyża, nie możesz już łudzić się, że jeden twój upadek w grzech to nic takiego. Ani też nie sposób litować się nad słabością, nędzą naszego ciała, kiedy widzisz Jezusa nagiego, pokrytego ranami, przybitego do krzyża. Są tacy, którzy kpią z nas, opluwają, prześladują, obnażają z szat i tym samym każdy dzień za każdym razem staje się dla nas drogą na Kalwarię. Szukaj pocieszenia w tym, który zechciał wziąć na siebie nasz niepokój i dobrowolnie znosić krzyże, by potem dostąpić chwały. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
O Jezu, jakiż ból przeszywa Twoje serce, kiedy spotykasz swoją spustoszoną bólem matkę. Ależ to ból dla Twojego serca. Ależ to ból, o Maryjo, kiedy patrzysz na Jezusa zgarbionego pod ciężarem krzyża, ukoronowanego ostrymi kolcami, oplutego, popychanego z niesłychanym okrucieństwem. Drogi Boże, Boże miłości, nie daj się przejść bez Maryi. Absurdalnym jest twierdzić inaczej, bo bez jej silnego pośrednictwa nie ma siły, która podtrzymuje i rozpala wiarę. Dusza nie może poślubić Boga bez Maryi. I nie ma też najczystszego wina miłości bez niej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, była na początku, teraz i zawsze,
jak i na wieki wieków. Amen.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Dla Szymona to była wielka zniewaga. Zmusili go, by niósł krzyż. Jednak po zmartwychwstaniu Chrystusa i wyniesieniu go do chwały okazało się, że dostąpił niebywałego zaszczytu. Nie przypuszczał, że stanie się symbolem tych, którzy niosą krzyże swojego życia i idą za Jezusem na Kalwarię. Kto chce być doskonały, musi zaprzeć się samego siebie. Wziąć krzyż swój i iść za mną, powiedział przecież Zbawiciel. Szymon Cyrenejczyk stał się pierwszym, który urzeczywistnił to wielkie prawo miłości. Szedł za Jezusem fizycznie obciążony krzyżem. Szymon oznacza ten, który słucha i jest posłuszny. Kto słucha Boga, jest mu posłuszny i wypełnia Jego wolę. Pomaga Jezusowi nieść krzyż, a Jezus wspiera i niesie ulgę temu, kto niesie swój krzyż, zanurzając go w woli Bożej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jego obolały wygląd porusza nas. Współczując, jakby z większą łatwością wychodzimy poza siebie i zaczynamy Go kochać. Kochając Jezusa, oddajemy Mu, a On staje się naszym życiem.
Jezus pokonuje nasz egoizm, przyjmuje nas. I kiedy litujemy się nad Jego cierpieniem, On ma litość nad naszą słabością, otwiera swoje serce i wylewa na nas rzekę miłosiernej miłości i światła, które odnawiają nas, wyznaczają drogę do nieba, wskazują krzyż, łącząc nas z Jego udrękami. Świat traci wtedy w naszych oczach swój smutny urok. W cierpieniu Jezusa dostrzegamy prawdę nieskończonego Boga. Dostrzegamy też próżność świata, niedoskonałość ludzkich nadziei, zdradę, niewdzięczność, odrzucenie, niesprawiedliwość i fałsz ludzi. Jezus jest naszym wsparciem. On zapala nas ku miłości i daje nam słodycz swojego życia. Odbija swoje oblicze na śladach naszych ran, tak jak odbił je na, na chuście Weroniki. Pomaga nam wstać z miłością i przez swoje cierpienie.